Siemano, z tej strony Tritik, a to jest Super Craft Brothers drugi odcinek. Tak. I dzisiaj tak gramy. No i nie mam żadnych informacji dla was, więc nie będziemy tak tak wam mówić ciągle i mówić, więc możemy od razu zacząć grać. Dobra, jesteśmy tutaj, tutaj na spawnie i wybieramy mapę. Hmm. Nie ma mapy. Tutaj też nie ma. Wiecie co? Wybierze tam, może tutaj coś jest na Ying Yang. Sobie kupię Limbo. Tak, lubię lim, Limbo kupię. I no to dobijemy do S V. Nie, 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 nie. Clockwork, clockwork, clockwork. Bierzemy szybko chickena. I wiecie co? Yy, jak ktoś dobije do mnie, to wznowimy nagrywanie i będziemy grać. Dobra, to na razie, cześć. Witajcie z powrotem. Yy, już mamy cały team i mam z tym Sebo team, więc możemy grać. Dobra, zaczynamy granie. Nocz! Nienawidzę go! No i teraz wszystkich następnie ja go zwalę. Lepiej go zabiję. Dobra. Bo on y, ma taką, taką jakby broń, że... No, że po prostu tepa do nas. Tepa, jak na przykład spadnie, to tepa wszystkich do siebie i wtedy, wtedy jest problem. O, zabiłem go znowu. O Jezu, znowu, widzicie? Widzicie, jak mnie tepnął? Ciota marała? Dobra, sorry, że przeklinam. Dobra, jesteśmy z powrotem tu. Idź stąd! Ty głupi noczu! Patrzcie, jak na hita nas wziął! Idź stąd! Umieraj, ty noczu! Dobra, zabiliśmy nocza i teraz na tego... Nara, frajerze. No co za... Nocz! Nie idź na mnie, okej? Dobra, nie poszedł na mnie. Idź stąd. Ja latam. Lag serwera. O, już nie latam. Hmm, szkoda. Patrzcie, patrzcie. Won! No. Aj. Umarłem. Sorry, że tak lamię, ale mam lagi przez nagrywanie. I... Ten szkielet haker po prostu. Patrzcie! No już noc tepnął! Ale chociaż odpadł już.
Po pierwsze, umieraj ty. Nara, frajerze. I ten... Hmm, chyba ten... No chyba ten... Ten notch powinien już tak całkiem dednąć, nie? A nie dedł. Coś dziwne. Ciekawe, naprawdę ciekawe. Straf we mnie, jak umiesz. Ciota marynowana. Umiesz teraz się bić, to jesteś haker. Ja cię zwalę. O, cyk i spadł. Dobra, i mamy wszyscy po jednym H P. Mm. Mam nadzieję, że go pokonam. Że wejdę sobie... On mnie nie widzi, spoko. Fuck, nie trafiłem jajkiem. Patrzcie, jaki haker. Już ucieka. Nie chcę umrzeć. Chcę wygrać. Ale haker, no co za... Pijak. Gdzie on jest? Uuu, tak się bawimy? Dobra. Umieraj teraz. Dobra. Wygraliśmy arenę. cztery minuty. Gramy dalej. E... O, Night Dragon. Bierzemy szybko charakter, bo ktoś bije. I... Dobra, jesteśmy na Night Dragonie. I teraz mamy Chickena. Oczywiście nie teraz postaram się nie tak strasznie lamić. Ale tam widzieliście, że wygrałem, nie? No. Spadł! Jaki niefart, no nie wierzę. No nie, kurczak! O, jaki fa-, jaki farciarz głupi. Widzieliście? Podpalę... Kto mnie tak ciągle eksploduje? Tylko mistrza trzeba zabić. Mistyka. Dobra, zabiliśmy go. Idziemy. Kto mnie tak ciągle tymi... Nara. Tak, nie dostał. Nie będę korzystał z niego jajka. Kończą się. Traf teraz. Może nie biały. Dostał! Ostatnie jajko! Nie trafiłem. Dobra. Idziemy na niego z mieczem. Fuck. Dobra, mamy dwa H P. Może coś jeszcze przejdziemy. Co to miało znaczyć? Nie rozpocząłem gry i spadłem. To już było naprawdę chamskie. Hop. Jakiś Slenderman.
Ja pierniczę, co za haker. Teraz się będzie tepał, tak? Dobra, tepaj się, ale i tak przegrasz. Chyba. Bo ja mogę przegrać. Tepnął się. O, ja go teraz zabiłem. Trofsy! No, w dupę też. Dostał. Kurde, nie trafiłem. Jest, dostał, dobra. Idziemy tu. Oczywiście jakbyście, jakbyście się pytali, to z tych takich odcinków będzie gdzieś tak z cztery odcinki lub nawet więcej. Uuu, dobrze mi nawet idzie. I teraz możemy wygrać, bo on ma jedno H P. Spadnie, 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 spadnie. Jest, spadł. Nie trafi, trafi. Jest, wygrałem. Dobra, wygrałem to fartem i nie zdążymy już niestety. Przykro mi, już niestety nie zdążymy już nic zagrać. W następnym odcinku spróbuję się jak najszybciej zagrać małe nawet trzy areny. Dobra, ja się z wami żegnam. Yy, no i subskrybujcie, komentujcie, ale nie hejtujcie, tak jak było w następnym, poprzednim odcinku. I błagam was, proszę was, nie, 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 nie piszcie mi takich brzydkich komentarzów jak... Jeszcze nawet nie zauważyłem żadnego kom- brzydkiego komentarza pod moim filmem pierwszym. Więc błagam was, nie, nie róbcie takich, błagam was. Ja was bardzo proszę, nie róbcie takich jaj.
Wiesz o tym, że masz okno otwarte?
Ja?
Tak. A tu się świeci światło i komarów będziesz miał tysiące za chwilę.
No, jestem w powrotem, sorry, że, mu, bo sorry, że przerwałem, ale moja mama weszła mi do pokoju. I sorry, że ten głos mamy, ponieważ no, po prostu sorry. Dobra, ja kończę odcinek. Na razie, cześć!